Ten odcinek mam nadzieję, że Wam się spodoba. To będzie o jeździe na jednym kole. Zapraszam do oglądania. Zanim zaczniecie jeździć na jednym kole, musicie wiedzieć, że im lepsze połączenie Waszego ciała będzie z rowerem, tym lepiej będziecie kontrolowali całą jazdę. Dlatego warto zwrócić uwagę na takich kilka elementów. Podstawowy to gripy. Sprawdźcie, czy te gripy nie obracają Wam się na kierownicy. Jeżeli się obracają, no to zróbcie z nimi porządek, wyczyśćcie, załóżcie tak, żeby się nie ruszały i dzięki temu cała energia z rąk będzie lepiej przekazywana na kierownicę. To samo tyczy się pedałów. Im szersze, im mocniejsze, im lepsze te pedały będą, tym lepiej Wasza noga będzie trzymała się pedałów, dzięki czemu będziecie mogli więcej siły ruchu i balansu przenosić na rower. Kolejnym elementem bardzo istotnym przy jeździe na jednym kole, na rowerze z siedzeniem szczególnie, jest tylny hamulec. Cały proces jazdy jest kontrolowany właśnie przez tylny hamulec, żeby nie wywrócić się na plecy, kiedy za mocno dodacie gazu, no to kontrujemy to hamulcem, więc zróbcie sobie porządek, ustawcie ten hamulec idealnie, tak żeby jednym palcem można było sterować, operować i delikatnie zwalniać tylne koło. Jak te trzy elementy będziecie mieli opanowane, no to cała reszta już jest w zasadzie drugorzędna i możecie zaczynać uczyć się jazdy. Ok, ja znalazłem sobie tutaj taki odcinek drogi żwirowej, w miarę równy, więc pokażę Wam w tym miejscu, w jaki sposób podrywać przednie koło do góry. Często słyszy się pytanie, jak trzeba szarpnąć za kierownicę, żeby rower był na jednym kole. I przy tej technice wcale nie chodzi o to, żeby szarpać rękami za kierownicę, żeby robić tutaj jakieś skłony i wymachy, tylko żeby rower postawić na jednym kole, trzeba zrobić troszeczkę co innego. Chodzi o to, żeby ciężar ciała przesunąć na maksa do tyłu, żebyśmy się delikatnie odchylili siedząc na siedzeniu i na prostych rękach trzeba dynamicznie, gwałtownie dodać gazu, tak żeby ten rower po naciśnięciu mocno w korby sam spod nas wyjechał. Jak to wygląda w praktyce, no to zobaczcie na filmie. Mam proste ręce, odchylam się do tyłu, daję w pedał, dzięki czemu rower od razu stoi dęba. Chodzi o to, żeby nie męczyć rąk, nie męczyć nadgarstków, tylko techniką napędzania wychodzić na jedno koło. Ok, kiedy poćwiczycie już podrywanie przedniego koła, to czas na opanowanie kolejnego elementu, czyli pracy tylnym hamulcem. Chodzi o to, żeby jednym palcem tak operować hamulcem, żeby nie zatrzymać się, przez co opadnie nam przednie koło, oraz nie przewrócić się na plecy, kiedy za mocno dodamy gazu i nie zaciśniemy hamulca. Więc tak starajcie się kontrolować naszą pozycję hamulcem, żeby utrzymywać się cały czas w pionie. Musi to być idealnie zgrane z dodawaniem gazu, no ale to już będzie wynikało z praktyki. Kilka dni poćwiczycie i gwarantuję Wam, że zaczniecie łapać, o co chodzi. Przed nami skręcanie. Balans lewo-prawo. To jest w zasadzie najtrudniejsza część całej jazdy na jednym kole, bo tutaj trudno jest słowami to opisać. Ważne jest, żebyście zaczęli osiągać prędkość, którą będziecie kontrolowali. Czyli nauczcie się tak jechać na jednym kole, żeby nie przyspieszać, ale też żeby nie zwalniać, żeby cały czas jednostajnie utrzymywać tą samą prędkość. I w momencie, kiedy już będziecie sobie ćwiczyli podrywanie koła, ustawianie pozycji na rowerze rękami, odchylenie do tyłu całym ciałem, kontrolę tylnego koła hamulcem, to zwróćcie uwagę i popróbujcie skręcać kierownicą lewo-prawo, czyli kiedy będziecie już na jednym kole, to spróbujcie wykonywać tego typu ruchy. Zobaczycie, że będzie miało to ogromny wpływ na tor, w którym będziecie się poruszali, bo w zależności od tego, w jakiej będziecie pozycji, kiedy będziecie wchodzili w zakręt, można się skręcić w jedną stronę i jeszcze bardziej docisnąć ten zakręt. Ale można też, skręcając tą stronę, ciągnąc ręką całą siłę, łamać rower w drugą stronę, no i kręcić w przeciwnym kierunku, więc poćwiczcie, popróbujcie, bo tutaj jest bardzo dużo drobiazgów, detali takich, które no w zasadzie sami musicie wyczuć, dopracować, przećwiczyć, no i później jak będziecie potrafili zastosować je w praktyce, no to zacznie się konkretna zabawa.
Mam nadzieję, że cały ten materiał pomoże Wam nauczyć się jeździć na jednym kole. Jeżeli macie ochotę, to nagrajcie filmy, podeślijcie to do mnie, napiszcie w komentarzach, jak macie jakieś pytania, a postaram się pomóc Wam, podpowiedzieć, tak żebyście mogli coraz sprawniej uczyć się jeździć na jednym kole. Mam też przygotowaną listę kolejnych trików, kolejnych filmów, które będę chciał w najbliższym czasie nagrać, więc będzie tego więcej. Jeżeli chcecie uczyć się jeździć w taki nietypowy sposób na rowerze, no to dajcie subskrypcję, dajcie dzwoneczek, żebyście mieli powiadomienia na bieżąco. No i co? Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Piątka.